Siemanko, witam w czwartym filmiku dziesięć faktów o mnie. Dzisiaj opowiem Wam, że mój pierwszy nick to był King i KingPROTOSS oraz o krótkiej historii o tym. E, Inspirowałem się Tekkenem dwa i StarCraftem. To będzie dosyć krótki filmik. Mam nadzieję, że będzie widać. O, w tle widzicie Kinga. Tu akurat jest z innego Tekkena, ale pierwszy Tekken, jaki grałem, to właśnie był Tekken dwa, tam był jeszcze Armor King, w trójce już go nie było. E, inspirowałem się właśnie tą postacią jako King. Później był Starcraft, mm, kolejna gra i tam akurat miałem nick, bo w Tekkenie nie można swojego nicku ustawić, ale w StarCrafcie miałem właśnie KingPROTOSS, bo King było zajęte. Chociaż chyba też King miałem, King i KingPROTOSS. Ale na pewno KingPROTOSS. <laughs> King zajęte. Dobra, zobaczmy teraz. O, tu jakieś kilka przykładowych zdjęć Wam dałem. Tutaj jest akurat zdjęcie ze StarCrafta dwójki, a tu z jedyneczki. For Aiur. No. To będzie tyle, a w kolejnym odcinku opowiem trochę więcej o Zergadisie. Mm, jeszcze tutaj odnośnie KingPROTOSS powiem, że wtedy grałem Protossem głównie, a w StarCrafcie dwójce już Zergiem, yy, chociaż no w jedynce wszystkimi rasami nawalałem. Dobra, pozdro, na razie, hej.